Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Jesteśmy po weekendzie urodzinowym i już pora zająć się sprzątaniem dekoracji urodzinowych, no bo wielkimi krokami zbliżają się święta wielkanocne, więc trzeba zmienić design. Haniu, sprzątamy, to zobacz, co robimy. Wszystkie balony polecą. Jeden. Wow! Jedziemy z tym. Drugi. No, ty jesteś zachłanna, ja wiem. Proszę. No tak, wszystkie. Zaraz zrobimy wszystko. O. A mama tu nie dosięgnie chyba. O! Jakiś podmuch wiatru się zrobił, ale nic z tego. Bo one są przyklejone, wiecie, na tym specjalnym kleju do balonów. W ogóle on jest mega. To są takie małe kropeczki klejowe, które może... Co? No dobra, już robię. Już nie mam gadać, tylko robić, okej. Proszę. Bucik. Zaraz będziemy mówić o bucikach. Dobrze, że przypomniałaś. Napis schowamy. Pewnie się przyda. Dobra, mamy to. Teraz jeszcze trzeba z ziemi to wszystko posprzątać. Aha, napis, ale zepsujesz na pewno, bo cię znam. Apples and bananas. I like to eat, eat, eat. Trzeba sprzątać. Gdzieś mam sprzątać? Zostawię ci kilka balonów, ale nie tyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dobra, z małymi balonami jesteśmy uporane. Tych trochę szkoda, dlatego spróbuję po prostu spuścić powietrze i je schować. A później wiecie, jak to jest z dziećmi. Za kilka tygodni Hani wyciągnąć, nadmuchać i znowu będzie zabawa, będzie radość i tak dalej. Tańczymy labada, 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 tańczymy labada małego walczyka. Hej, tańczą go harcerze, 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 tańczą go harcerze i małe zuchy też. Brawo! Dalej, a mamie się już w głowie kręci. A ty chcesz tak, to czekaj, już czekaj.
Cześć, witajcie. Mała odskocznia od vloga. Jesteśmy z Paulinką i z Hanią na spacerze na terenie koksowni na Orzegowie, która została zrekultywowana i którą chcemy wam pokazać. Jak wiecie, a jak nie wiecie, to się dowiecie, na Śląsku mamy sporo takich terenów pokopalnianych, poprzemysłowych. Koksownia, która tu się znajduje, właśnie była ściśle związana z tym górnictwem, które było tutaj mocno rozwinięte w tym regionie. Górnictwo podupadło, <laughs> koksownia już od dobrych lat nie działa, ale została zrekultywowana, jak większość zabytków na Śląsku, które w ostatnim czasie właśnie są rekultywowane, co się chwali. I wybraliśmy się tutaj, bo chcieliśmy wam też to miejsce pokazać, a przy okazji jest tutaj fajne miejsce, na którym Hania może się pobawić. Jak jesteście z okolicy, to możecie... Jeżeli macie ochotę, to możecie tutaj wpaść, a mieszkacie w okolicy Rudy Śląskiej. Warto takie miejsca pokazywać, warto takie miejsca odnawiać, warto pamiętać o swojej historii, o historii przemysłowej swojego regionu. A to jest właśnie takie miejsce, w którym jest też ścieżka dydaktyczna, w którym możemy poznać właśnie historię tej koksowni, historię troszkę regionu, historię górnictwa i rozwoju przemysłu. Także spoko miejsce, teraz wam je szybko pokażemy.
No, powiem ci, spoko, ale bez szału, multum ludzi, jakoś mi tu to nie pasuje.
Spoko, ale bez szału. Wolimy takie mniejsze place osiedlowe, nie?
No, nie, to mi rozwala system mój mózgowy. Ktoś pod ostatnim zdjęciem, jednym z ostatnich zdjęć na Instagramie, zapytał, czy Haneczka nosi buty ortopedyczne i już Wam śpieszę z odpowiedzią. Ktoś był bardzo spostrzegawczy, bo na pewno zauważył je na zdjęciu. Tak, będzie Haneczka znowu nosić buty ortopedyczne. Co o nie, Hanusiu? To właśnie są one i już Wam o nich opowiem. I w ogóle jak to się stało, że znowu wracamy do butów ortopedycznych. Może rozpocznę tak pokrótce od początku dla tych osób, którzy są z nami od niedawna. Haneczka już kiedyś nosiła buty ortopedyczne, ponieważ nóżki jej się schodziły, stópki, schodziły jej się troszkę do środka, tak jakby je, wiecie, na krzyż stawiała. I jakoś pół roku temu, może troszkę więcej, okazało się, jak byliśmy na kontroli, że wszystko jest już dobrze. No i jeszcze chwilę Haneczka pochodziła w tych butach ortopedycznych, no ale później zmieniliśmy te buty na normalne buty, zwykłe, nie stricte ortopedyczne, no bo nie było takiej potrzeby.
Ale kilka tygodni temu zauważyliśmy z Mateuszem, że znowu coś zaczyna się dziać i przyobserwowaliśmy, że znowu zaczynają jej się te nóżki troszkę schodzić do środka i je krzyżuje. Więc ja oczywiście natychmiast zadzwoniłam do lekarza, umówiłam wizytę i właśnie w czwartek, w zeszły czwartek, przed urodzinami Hanusi, byliśmy na wizycie u pani doktor. I niestety okazało się, że wada powróciła. Haneczka znowu musi nosić buty ortopedyczne. Jakby to nie jest dla nas problemem, że musi nosić te buty ortopedyczne. Chcesz ubrać, już ci mama ubierze. Tylko to, że znowu ta wada powróciła. I właśnie kiedyś z moją koleżanką rozmawiałyśmy o naszych dzieciach i ona mówiła, że właśnie teraz u nas się to sprawdza. Tak, zaraz. U nas się to właśnie sprawdza, bo
Papa, papa, papa.
<laughs> to pokaż się. No pokaż się, bo cię nie widać. Jak robisz, papa, bo chcesz iść już na dwór? Wracając jeszcze do tej koleżanki, było w jej przypadku właśnie tak jak u nas, czyli że na wizycie okazywało się, że wszystko jest dobrze, przestawali, bo to są synowie, dwóch synów, przestawali nosić buty ortopedyczne i po pół roku znowu wada powracała i znowu wracali do butów ortopedycznych. Haneczka ma takie buty ortopedyczne, nosi je już kilka dni. No i co jest w takich butach ortopedycznych specyficzne? Na pewno to, że są bardzo wysokie, przychodzą na nóżce bardzo wysoko zapięte. Kolejna sprawa, zapiętek jest mega mocno usztywniony. No jak widzicie, nie potrafię go nawet zgiąć, to jest taka, nawet bym powiedziała, rzekła, że to jest blacha, tak mi się to kojarzy. To usztywnienie przychodzi aż tu do góry i schodzi na boki. Tak jak widzicie te przeszycia, tak jest to usztywnienie, którego nie idzie ruszyć, jest takie mocne. Kolejna sprawa to paski rzepy, dzięki którym możemy dopasować but do nóżki, żeby tą nogę mocno trzymał. No i najfajniejsza sprawa, tego nie było w sandałkach, które Haneczka wcześniej nosiła, to też były buty ortopedyczne. Tu natomiast to jest. Zobacz, jak wygląda podeszwa tego buta ortopedycznego. Jak widzicie, są wydzielone strefy. Jest 6 stref z takimi wypukłymi jakby bieżnikami, które podczas chodzenia będą się ścierać. Oczywiście jest to podzielone na strefy, bo jeśli na przykład zetrze się strefa numer 1, to znaczy, że stopy są prawidłowe i nie ma potrzeby stosowania wkładek. Chodzi o to, żebyśmy rozpoznali, czy należy stosować jeszcze do tego buta wkładki korekcyjne. Oczywiście tym już zajmuje się lekarz, bo pani doktor właśnie o wkładkach Również mi powiedziała, tylko powiedziała, że jeszcze Haneczka jest za mała, że ona stosuje taką metodę, że od trzeciego roku życia daje wkładki do butów. No ale taki fajny gadżet, gadżet, nie gadżet, no to na pewno jest pomocne dla lekarza i dla rodzica, bo jak my zauważymy, że jakaś strefa zaczyna się zdzierać, to będziemy mogli iść z tym butem, z tymi butami na konsultację do pani doktor. No i tak się to prezentuje. Haneczka teraz będzie musiała te buty nosić. No, trochę się zmartwiliśmy, ale nie faktem, że Haneczka musi nosić te buty, tylko faktem, że to znowu powróciło. No ale miejmy nadzieję, trzymajcie też kciuki, żeby jak najszybciej wróciło wszystko do normy, żeby się to wyprostowało jak najszybciej. Byłam właśnie na poczcie i jest paczuszka, więc co? Będziemy otwierać zaraz. Albo w sumie. Już pokazuję, co Hanusia dostała od naszej Wicki. Zobaczcie, jakie piękne kolczyki. No super, naprawdę piękne. Takie jak ma swoje, czyli na uszku, bo takie do dzieci właśnie są najwygodniejsze, moim zdaniem. Kwiatuszki, no prześliczne. Prześliczne. I do tego kartka w dniu urodzin Masza i Niedźwiedź. I zobaczcie, jaka ładna. O, jak się ładnie otwiera. Życzonka fajne. I życzy Wicka z Zielonej Góry. Dziękujemy Ci, kochana. Ja jeszcze napiszę wiadomość, bo przypuszczam, kto to jest, bo ktoś ostatnio pytał o skrytkę, no ale jeśli nie zdradziła nasza Wicka swojego imienia, to ja też nie będę zdradzać, tylko serdecznie ją w trójkę pozdrawiamy i dziękujemy za prezent. Wiecie co, ja rozbieram się z tej kurtki, bo dzisiaj to jest lato w pełni, to już nie jest wiosna, tylko lato, ale znowu zapowiadają, że jutro już ma być deszcz.
How?
Co? No rzucaj!
How?
How?
Yeah.
Daisy cię goni, no to chodź tu, chodź ją. No, uciekaj.
Wołaj Daisy!
Biegnie Daisy. Ale weź Daisy piłkę, bo ona ci ją zje. Gdzie jest Daisy? Przesuń się. No trzeba uważać, bo zje ci piłkę, przegryzie i nie będziesz miała. Masz. Mocno trzymaj. No orientować się trzeba, bo Daisy ci zje. Przegryzie i koniec. Daisy.
Co to było? Upadek. Proszę.
Mamy dzisiaj 31 dzień marca. To jest,
A to oznacza?
że mamy koniec pierwszego kwartału w tym naszym wspaniałym roku. A to oznacza, że jesteśmy na półmetku, znaczy naszego, na pewno na półmetku mojego postanowienia noworocznego.
No nie, ja nie, mi ciężko było się zabrać, jak wiecie, <laughs> na początku roku, więc moje zaczęło się trochę później, nie ma co ukrywać.
A jak pamiętacie, albo i nie, to wam przypomnę. Na początku roku postanowiłem sobie, że do czerwca schudnę 10 kg. Postanowień było jeszcze kilka, ale to było takie główne.
Tak.
No i minęła połowa tego czasu. Jesteśmy na końcu marca, do czerwca jeszcze następne 3 miesiące. Więc czas podsumować sobie, gdzie ja jestem w tym momencie.
Dobra, i żeby była jasność, ja nie miałam jakichś takich wytycznych do czerwca, do lipca, do sierpnia, wiecie, no, jak tam będzie, tak będzie.
Paulinka ma, wiecie, ja se schudnę.
<laughs>
No i teraz tak. Startowałem z wagą 121,5 kg. Mam to na aplikacji. W sumie mógłbym wam pokazać to.
Masakra.
Jedynie jakbyście chcieli, czekajcie.
A masz gdzieś telefon? No gadałem ci, że może szybko ci się wyłączył telefon.
<laughs> Może nie 125,5, ale 121,5. By na ten moment, czekajcie, bo tu długo mi się te wyniki ładują, by w marcu osiągnąć 114,5.
No. Ładnie.
Niezły wynik, nie?
Ładnie, ładnie, ładnie.
Czyli ja jestem już w, no, ponad połowie swojego celu. Zostało jeszcze 4,2 kg, chociaż ostatnio jak się ważyłem, to miałem 114,5, no więc jeszcze 4,5 kg mi zostało do osiągnięcia celu. W ostatnim miesiącu, w marcu, wiecie też, że używaliśmy cateringu, korzystaliśmy z cateringu.
Z tak zwanych pudełek.
Tak, z pudełek. No i jeżeli chodzi o mnie, to w marcu udało mi się zrzucić może nie tak dużo, ile bym chciał, 2 kg niecałe. Tu macie koniec lutego. 116,3, a jest 114, no to ostatni dzień lutego, a jest 114,2, więc w sumie 2 kg zrzuciliśmy z cateringiem. Jest spoko, ale do celu jeszcze daleko i my się nie poddajemy. A ty jak, Paulinka?
No, u mnie było 69 z hakiem, nie? Już nie będę tego tam wyciągać, bo ja tego nie prowadzę tak skrupulatnie jak Mati, ja po prostu się ważę, tylko nie włączam tej aplikacji i nie mam zapisanych tych wyników.
Mhm.
No to było prawie 70 kilo, a jest 65 kilo, czyli 5 kilo prawie w dół, ale powiem Wam, że tu chyba nie chodzi o kilogramy, bo jak na przykład ostatnio ubrałam spodnie, do których ledwo już coś się mieściłam, wiecie, to już był taki knap, jak ja to godam, a teraz po prostu tak wzięłam i mówię, patrz Mati, tak je wzięłam i tyle luzu było, więc moim zdaniem to najlepiej sobie sprawdzać to po ubraniach.
No. Szacun. Ja. Także. No tak.
No bo też człowiek inaczej się czuje, inaczej wygląda, też to już zauważam, że jest mi z tym lepiej. Może inni nie zauważają różnicy w moim wyglądzie, Choć też piszecie mi komentarze, że schudłam, już kilka takich komentarzy przeczytałam, co jest bardzo motywujące i bardzo wam, dziewczyny, za to dziękuję. Albo i chłopcy, bo nie wiem kto dokładnie, bo ja zawsze czytam komentarze, ale nie sprawdzam też czasem, czy to jest...
Płci.
Tak, dokładnie. A czasem jest tak, że piszą z konta męża, czy na odwrót, nie, bo każdy ma tam konto na YouTubie różnie. No ale to, no co, no jestem zadowolona ogólnie. Myślałam, że będzie jeszcze lepiej, a no ale...
Ja na przykład jestem...
To nie jest takie proste, a ja też się przyznaję, że niestety ja nie wyeliminowałam wszystkich tych rzeczy, które uwielbiam, czyli słodkie chipsy, to się zdarza u mnie.
No nie.
Nie ma tak, że o, teraz się odchudzam i to już w ogóle nie wchodzi. Oczywiście, że wchodzi, kiedy idziemy na urodziny, też jem normalnie, czyli wiecie, kawałek tortu i tak dalej.
No.
Więc no tak to u mnie wygląda. I dlatego może nie ma aż takiego spektakularnego efektu. No ale dla mnie jest i tak okej i będę dalej sobie tam, wiecie, kontrola.
No.
Po prostu się kontrolować, a nie, że o, hulaj dusza piekła nie ma i już prawie doszłam do 72 kilogramów.
No tak. No. A u mnie jest tak, że ja jestem akurat osobą o specyficznej dość budowie ciała i jeżeli chodzi o mnie, no to ja z wagą, która według mojego BMI byłaby odpowiednia, czyli 80 tam kilku kilogramów, to wyglądam strasznie.
No, co ty? Mhm.
Chciałem tylko dodać, że jeżeli chodzi o mnie, to czuję się na pewno lepiej, bez tych kilku kilogramów i gdzieś tam w odbiciu w lustrze ja też zwracam uwagę na wagę, ale głównie zwracam uwagę na swoje odbicie w lustrze.
Obydwoje się czujemy, ja też.
To się poprawiło, także to mnie motywuje
Mhm. Dalszej, no. Mhm.
do dalszej podróży ku osiągnięciu swoich celów.
Mhm. No, a teraz już nie gadamy, tylko kończymy.
Kończymy tego vloga, także to było podsumowanie.
Mhm.
Wydajcie znać w komentarzach, albo sami sobie odpowiedzcie w lustrze, jak idą wasze postanowienia noworoczne, bo wy też pisaliście wtedy pod vlogiem w komentarzach wasze postanowienia, więc zróbcie sobie teraz też rachunek sumienia, ale zanim go zrobicie, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale.
Tak. Rachunek sumienia.
A teraz właśnie idźcie sobie do lustra i pogadajcie się ze sobą, coście zawinili, coście zrobili, co wam wyszło, a co nie.
<laughs> Ile paczek chipsów było zjedzonych?
Tak.
Ile cukiereczków padło?
I do zobaczenia w kolejnym vlogu na naszym kanale.
Pa!
Cześć. W świątecznym vlogu. To już będzie świąteczny, także wyczekujcie.
A właśnie. No, no. No.